Zabiorę Cię teraz w podróż, w cudowną, cudowną podróż. Zamknij oczy. Leżysz wygodnie w swoim łóżeczku. Pod głową masz miękką poduszkę. Okrywa cię miękka, puszysta kołderka. Jest ci cieplutko i dobrze. Oddychaj spokojnie, powoli i spokojnie. Długi, spokojny wdech i długi, spokojny wydech. Gdy nabierasz powietrza, twój brzuszek wypełnia się powietrzem niczym balonik. I z wydechem wydmuchujesz całe powietrze. Wdech i wydech. Jesteś gotowy. Jesteś gotowa. Twoje oczka są zamknięte. Główka odpoczywa i całe ciałko odpoczywa. Wyobraź sobie, jak twoje łóżeczko zamienia się teraz w cudowny, latający pojazd. W pojazd, który zabierze cię do świata przygód. Twoje ciałko odpręża się, odpręża się i relaksuje. Jest ci miło, jest ci dobrze. Masz odprężoną główkę, szyję, ramiona. Odpoczywają twoje rączki, całe plecy, piersiki i brzuszek.
bioderka i całe nóżki. Czujesz, jak twoje ciałko staje się coraz lżejsze, leciutkie jak piórko, takie lekkie. Jesteś odprężony i zrelaksowany. Wszystkie twoje zabawy i figle, które krążą ci jeszcze po głowie, odkładasz do zaczarowanej skrzyni, która znajduje się tuż obok twojego łóżka. Chowasz je do skrzyni i czekają cię teraz nowe przygody. Nowe przygody w krainie snów. A twoje pomysły i figle wrócą do ciebie z samego rana. Czujesz lekkie kołysanie i zaczyna się twoja przygoda. Czujesz, jak twoje łóżeczko leci po nocnym niebie. Leci, leci do krainy przygód. Gwiazdki migoczą na niebie. Gwiazdki migoczą na niebie i śpiewają dla ciebie piękne kołysanki. Księżyc uśmiecha się i zaprasza na spotkanie z przygodą. Lecisz wysoko wśród gwiazd, które migoczą pięknymi kolorami i śpiewają najpiękniejsze piosenki.
Twoje łóżeczko powoli ląduje. Ląduje na pięknej plaży. Na pięknej plaży. Na zaczarowanej wyspie. Wysiadasz z łóżeczka i stajesz na miękkim, cieplutkim piasku. Czujesz miły, ciepły piasek pod swoimi stopami. Drobinki piasku delikatnie łaskoczą twoje stopy, a ciepłe fale, ciepłe morskie fale obmywają twoje nóżki i chlapią cię wesoło. Jest dzień. Słońce ogrzewa całe twoje ciałko. Ogrzewa cię i tuli, tak jakby cię całowało. Jest ci ciepło i przyjemnie. Słoneczko dodaje ci siły, siły i energii na nowy dzień zabaw, na nowy dzień przygód. Czujesz, jak słoneczko cię ogrzewa i jak fale obmywają twoje nóżki. Słyszysz, jak fale odbijają się o brzeg. Słyszysz przyjemny szum, przyjemny szum fal.
Obserwujesz morze. Widzisz, jak w oddali z wody wyskakują delfiny, które cię pozdrawiają. Machają do ciebie płetwami i ogonami i pozdrawiają cię w swoim języku. Uśmiechasz się do nich i machasz. Machasz do nich i też je pozdrawiasz. Delfiny przypominają ci, jak dobrze się bawić, jak cieszyć się każdą chwilą, jak cieszyć się przyjaźnią, bliskością ukochanych osób. Pomyśl teraz o osobach, które kochasz najbardziej i przytul je w swoim serduszku. Żegnasz się z delfinami i idziesz obejrzeć wyspę. Niedaleko brzegu widzisz piękne palmy. Postanawiasz odpocząć w ich cieniu. Kładziesz się na miękkim piasku. Czujesz piasek pod głową, pod plecami, pod pupą i nogami. Czujesz, jak delikatnie cię łaskocze i masuje. Zamykasz oczy.
Odpoczywasz. Słyszysz szum morza i szum palmowych liści na wietrze. Są jak muzyka. Oddychasz spokojnie. Czujesz zapachy. Czujesz zapach morza i słonej wody. Czujesz zapach rozgrzanego piasku. Czujesz zapach drzew i słodki zapach kwiatów i owoców. Chcesz sprawdzić, co to za zapach. Podnosisz się i powoli, powoli idziesz za tym zapachem. Idziesz w głąb wyspy i trafiasz do pięknego ogrodu, pełnego cudownych, barwnych kwiatów o niesamowitych zapachach i pełnego cudownych, soczystych owoców. Owoców, jakich jeszcze nigdy nie widziałeś. Przechadzasz się po ogrodzie, rozglądasz się i wybierasz owoc, który przykuwa twoją uwagę. Najbardziej dojrzały i soczysty.
Zanurzasz zęby w owocu, wypijasz sok i czujesz smak. Cudowny, świeży smak. Czujesz, jak cudowny owoc napełnia cię zdrowiem i siłą. Czujesz, jak twoje ciałko się naprawia. Naprawia i regeneruje. Jak się odżywia. Szukasz kolejnego owocu i kolejnego. Próbujesz nowych smaków. Wciąż czujesz nowe, cudowne zapachy. Dookoła latają wielobarwne motyle i ogromne, piękne ważki, różowe i niebieskie, turkusowe i fioletowe i wielobarwne ptaki. Papugi opowiadają ci historię wyspy. Opowiadają ci o przygodach, które tu miały miejsce, o podróżnikach, którzy tu już byli, o tym, jak się żyje na wyspie. Przechadzasz się po ogrodzie, smakujesz, podziwiasz, poznajesz. Na środku ogrodu znajdujesz piękną fontannę z krystalicznie czystą wodą.
Podchodzisz do fontanny, nabierasz wody w dłonie i pijesz. Pijesz cudowną, orzeźwiającą wodę życia, która daje ci siłę, by być sobą, by robić to, co lubisz robić i by sięgać po swoje marzenia. Szum fontanny mówi ci, że marzenia się spełniają, jeśli tylko tego bardzo, bardzo chcesz. Nachylasz się nad fontanną i w wodzie widzisz swoje marzenia, jak obrazy, które się pojawiają i znikają. Wyglądają tak, jakby się już wydarzyły, jakby były prawdziwe. I wierzysz i czujesz, że twoje marzenia mogą się spełnić, że są tak samo prawdziwe jak to, co dzieje się codziennie. Nabierasz jeszcze trochę wody w rączki i pijesz. Fontanna mówi, że będziesz pamiętać. Mówi, pamiętaj o marzeniach. Pamiętaj o marzeniach i słuchaj głosu swojego serduszka. Twoje serduszko zawsze wie, zawsze wie, gdzie cię poprowadzić. Pamiętaj o marzeniach i słuchaj głosu swojego serduszka. Pamiętaj, pamiętaj.
Idziesz z powrotem przez ogród, z powrotem na plażę, z powrotem do swojego łóżeczka. Ale wiesz, że to twoje miejsce teraz, że ta zaczarowana wyspa jest teraz w twoim sercu i zawsze możesz na nią wrócić, kiedy tylko zamkniesz oczy. Możesz znowu wędrować po tej pięknej, zaczarowanej wyspie. Wracasz do łóżeczka, przykrywasz się kołderką. Łóżeczko kołysze się i unosi i szybuje powoli, powoli w przestworzach. Szybuje powoli, powoli w przestworzach. Dzień przemienia się w noc i znów gwiazdki migoczą i śpiewają ci kołysanki. Księżyc porozumiewawczo mruga okiem, wie o twoich przygodach. Szybujesz, szybujesz i powoli, powoli łóżeczko ląduje z powrotem w twoim pokoju. Z powrotem w twoim pokoju. Jesteś wypoczęty i zrelaksowany. Gotowy do kolejnych snów i marzeń. Dobranoc.